Gdybyście przyjechali na Pogorię czwórkę jeszcze przed weekendem, przywitałby Was widok taki jak na tych zdjęciach. Sterty śmieci porozrzucane były niemal po całym terenie. To przerażający obraz tego, co pozostawiły po sobie niektóre osoby po zakończeniu ubiegłorocznego sezonu.
Przyjechaliśmy tutaj w lutym, czy na początku marca, jakoś tak to było. Chcieliśmy po prostu zobaczyć, jak wygląda plaża poza sezonem, co się tutaj zmieniło. Przede wszystkim chcieliśmy zobaczyć te przyczepy, które tutaj wszystkie w sezonie stoją, czy ludzie je pozabierali.
Czy ich ktoś nie spalił przy okazji przez zimę.
Dokładnie. No i jak przyjechaliśmy, to to, co zobaczyliśmy, to po prostu przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. To widok był straszny i stwierdziliśmy po prostu, że coś trzeba z tym zrobić. I było mi strasznie przykro, patrząc na to wszystko, więc porobiliśmy zdjęcia.
Popatrzyliśmy się na siebie w tym aucie i było szybko. Dobra, to robimy wydarzenie i sprzątamy Pogorię.
Tak naprawdę nie spodziewaliśmy się jakiegoś wielkiego feedbacku.
No i
Myśleliśmy, że w sumie to może kilku znajomych z nami pojedzie, jakoś to ogarniemy w ten sposób.
dokładnie dziesięć dwadzieścia osób będzie i fajnie, chociaż plażę posprzątamy. No a jak widać, udało się, jest dosyć duże wydarzenie.
W sprzątanie terenów Pogorii cztery zaangażowało się kilkadziesiąt osób. Wiek nie grał tu roli. Istotny był cel przyświecający całej akcji.
Mamy plażowiczów, mamy wędkarzy, mamy motorowodniaków, mamy terenówkarzy. No po prostu wszyscy ci, którzy tu przyjeżdżają i mają różny cel, żeby tu przyjeżdżać, dzisiaj są tutaj z nami i pomagają nam to miejsce ogarnąć.
Problem zaśmiecania Pogorii cztery nie jest nowy. W sezonie o porządek na zajmowanej przez siebie części plaży dbają motorowodniacy. Inni również szanują czystość na plaży. Są jednak tacy, którym łatwiej przywiezione ze sobą rzeczy wyrzucić gdzieś obok niż do znajdującego się przy wyjeździe kosza.
To kwestia na pewno lenistwa, ale też uważam w dużej mierze edukacji, braku świadomości.
E, Będziemy się starać, żeby ta akcja wpłynęła jakoś dalej na tych ludzi. Będziemy starać się szerzyć tą świadomość, że jednak tutaj no, ta plaża jest dzika. Nie ma tutaj nikogo, kto przyjdzie i po nas posprząta. Ciężko jest też o jakiś kosz na śmieci. No niestety trzeba po prostu zabrać ze sobą i wywieźć, żebyśmy wszyscy mogli z tego korzystać tak, jakbyśmy chcieli.
Chcecie przede wszystkim uświadamiać, że jeśli jesteśmy w stanie przywieźć tutaj butelki z napojami, e, grilla, to jesteśmy w stanie też to równie dobrze e, zabrać i zawieźć tam na górę na śmietnik.
Dokładnie, przyniosłeś śmieci, to weź je ze sobą.
Społecznicy, którzy zaangażowali się w akcję na samym sprzątaniu, nie chcą poprzestać. W sezonie planują rozdawać worki na śmieci i naklejki zachęcające do utrzymania w tym miejscu porządku.
Bo to, co tutaj się dzieje, po prostu jest straszne. Sami, sami Państwo widzicie, ile tych worków jest. Jest to po prostu makabryczne. Będziemy się starali jak najdłuższy czas utrzymać to miejsce w czystości, a mamy nadzieję, że nie trzeba będzie więcej takich akcji organizować.
Chcecie, żeby ta świadomość wzrosła.
Tak, chcemy, żeby ta świadomość wzrosła, bo no, zaśmiecamy własny skarb. No, Pogoria, nie oszukujmy się, jest bardzo piękna.
Trudno nie zgodzić się, że to piękny teren sprzyjający różnym formom rekreacji. Czy jest jednak sens, by przez lenistwo części osób utonął on w śmieciach? Wystarczy wziąć przykład z utrzymujących porządek plażowiczów, motorowodniaków czy innych osób dbających o skarb, jakim niewątpliwie jest Pogoria cztery.